W Gimnazjum numer dwa odbyła się siódma edycja interdyscyplinarnego konkursu dla szkół podstawowych o Puchar Starosty Powiatu Jaworskiego Gambit dwa tysiące trzynaście. W rozgrywkach uczestniczyło sześć drużyn. Podczas konkursu uczniowie szkół podstawowych w dziesięcioosobowych grupach zdobywali punkty za wiedzę matematyczną, przyrodniczą, historyczną, polonistyczną, posługiwanie się językiem obcym, o zdrowym żywieniu oraz w bibliotece i na sali sportowej. Dwuosobowa drużyna zdobywała punkty dodatkowe dla swojej szkoły podczas konkursu łamigłówkowego. W tym roku uczniowie rozwiązywali zadania logiczne, łamigłówki architekta, obrazki logiczne, wieżowce oraz sudoku. W kategorii łamigłówek najlepiej wypadli uczniowie szkoły podstawowej w Targoszynie. W tym roku nie przyznano tytułu mistrza łamigłówek, tylko cztery wyróżnienia. Wśród wyróżnionych uczniów znaleźli się Łukasz Rębisz z klasy szóstej A Szkoły Podstawowej numer pięć w Jaworze, Kacper Omelanowski ze Szkoły Podstawowej w Piotrowicach, Maja Dębicka oraz Artur Byczek, oboje ze Szkoły Podstawowej w Targoszynie. W nagrodę otrzymali piłki do siatkówki i koszykówki. W wyniku zaciętej rywalizacji pierwsze miejsce i Puchar Starosty Jaworskiego zdobyła Szkoła Podstawowa w Gniewkowie. Drugie miejsce Szkoła Podstawowa w Targoszynie. Trzecie miejsce na podium przypadło Szkole Podstawowej numer pięć w Jaworze. Koordynatorami tegorocznego Gambitu byli nauczyciele Małgorzata Skołt i Lesław Lewszyk.